Cześć, witam Was w kolejnym poradniku na kanale Poradników. Dzisiaj będzie bardzo króciutki poradnik odnośnie wierzchowców, więc tu jest mój osiołek. Jak osiodłać go zapewne widzicie, ale pewnie zastanawiacie się, jak założyć mu juki, żeby zwiększyć jego udźwig. Tak naprawdę to yy, takie wrzucenie nie wystarczy. Oczywiście chyba należy to zrobić, ale no nie wystarczy. On nie będzie miał założonego. Jak widzicie, nieważne czy on ma to w ekwipunku, czy nie ma, jego udźwig pozostaje taki sam. To, co należy zrobić, to pod tabem wejść sobie do naszego ekwipunku i mamy tutaj taką opcję jak przełącz na wierzchowca. Tutaj możemy po prostu mu tej juki ubrać, co jak widzicie automatycznie zwiększa jego udźwig o dwa razy tyle, no w przypadku oczywiście tych juków, które ja mam. Dodatkowo można też e, założyć mu podkowy, co jeszcze dodatkowo chyba o dziesięć kilo zwiększy udźwig wierzchowca. Ja niestety tego nie zrobię, bo nie mam odpowiedniej technologii na tym serwerze, ale no jest to po prostu możliwe. I teraz mamy osiołka, na którym możemy jeździć i ma całkiem przyjemny udźwig.
I hope our king is going to reign as long as possible.
Więc no jest całkiem przyjemnym po prostu zwierzaczkiem. I można na nim jeździć, jest przydatny, można zawozić materiały do na przykład na tym świecie do Piastowi na sprzedaż, bo tam jest, są główni handlarze. No zwiększa tak naprawdę szybko. Można go zabierać do kopalni, żeby pomagał nam zbierać zasoby z tej kopalni, żeby więcej przedmiotów zabrać na raz. Można przy jego pomocy budować różne domki, yy, aby to po prostu szło szybciej. No, chyba przydatne zwierzę. Zobaczymy, jak to będzie jeszcze na przykładzie konia, ale myślę, że będzie jeszcze bardziej użyteczny, tym bardziej, że potrzeba na niego jeszcze więcej technologii. W tym poradniku to wszystko. Dzięki za obejrzenie i cześć.